Witam wszystkich. Chcieliśmy Was zaprosić wraz z małżonką do oglądania naszego kanału, na którym chcemy pokazać, jak będziemy wykańczać nasz dom w środku. Z racji tego, że praktycznie zostało nam tylko wykończenie środka, bo wszystko jest zrobione, yy, można powiedzieć, że mamy zrobiony stan surowy zamknięty, to przez całą zimę mamy w planie yy, wykończyć parter, potem piętro, yy, żeby można było w domu zamieszkać już w okolicach przyszłego lata. Będziemy to robić własnymi siłami z racji tego, że w dzisiejszych czasach niestety, jak wszyscy dookoła dobrze wiemy, zrobiło się dookoła wszystko mega drogie, łącznie z materiałami budowlanymi i podobnymi rzeczami. Chyba nie muszę wszystkiego opowiadać, bo wszyscy bardzo dobrze wiemy, jak to wygląda. Po drugie, bardzo trudno jest znaleźć firmę, która zrobi coś raz a dobrze, nawet jak weźmie trochę więcej pieniędzy, niż kombinować z pięcioma czy dziesięcioma, wyrzucać ich z budowy, kłócić się. To chyba nie ma sensu. Mamy złe doświadczenia właśnie, bo zleciliśmy budowę domu firmie, która po jakimś czasie zrezygnowała, źle zrobiła. Chodzenie, walczenie o swoje, zastanawianie się, przestoje w budowie i finalnie dużo rzeczy do poprawy, które mam nadzieję, że pokażemy Wam w następnych filmach, o co chodziło, żebyście też mogli uniknąć takich błędów jak my. Niestety jest to nasz pierwszy dom, miał być pierwszy i ostatni. Ostatni raczej będzie, ale jak mielibyśmy teraz zaczynać od nowa, to byłoby nam bardzo trudno z tym doświadczeniem, które mamy, bo szczerze mówiąc chyba więcej, lepiej poświęcić więcej czasu i zrobić to samemu w miarę możliwości, niż zlecać firmom, które chcą horrendalne pieniądze. Ale to jeszcze pal licho z tym, że chcą kupę pieniędzy, to żeby przyszli, dobrze to zrobili, a nie żeby człowiek musiał się irytować, denerwować. Coś o tym wiem z racji tego, że od ponad dwudziestu lat zajmuję się, może już nie teraz, ale przez ostatnie dwadzieścia parę lat zajmowałem się wykończeniami wnętrz, budowaniem, wykończaniem, ogólnie całymi remontami. Niestety zmieniłem branżę z racji tego, że zrobiło się to bez sensu, oczekiwania klientów zrobiły się e, masakryczne, praktycznie człowiek nie był w stanie sprostać oczekiwaniom ludzi i niestety e, na dobre mi to wyszło. E, dlatego mam bardzo duże doświadczenie. E, w remontach i wszystkim, więc chciałbym Wam pokazać, jak można pewne rzeczy zrobić samemu lub jakimś w miarę rozsądnym, jak to mówią, gospodarczym sposobem. Wykończenie, wykończenie wnętrza, zrobienie łazienki. No może łazienka jest złym przykładem, bo uważam według mnie, że jest to jedno z trudniejszych rzeczy do zrobienia na budowie, żeby efekt był zamierzony. No to trzeba naprawdę albo troszkę narzędzi, troszkę doświadczenia, troszkę pomysłu, ale to też punkt po punkcie będziemy robić, opowiadać już w niedługim czasie, bo bodajże czternastego listopada przyjeżdżają nam robić wylewki na piętrze i w łazience na dole i będziemy zabierać się za zrobienie łazienki dolnej. Co prawda jest malutka, będzie miała tylko trzy i pół metra kwadratowego, ale postaram się ją zrobić tak, żeby żona była zadowolona. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie, zobaczymy, co kochana małżonka wymyśli, bo jeszcze nie ma pomysłu. Więc w pierwszej kolejności zabierzemy się za zrobienie ogrzewania podłogowego na piętrze. Z racji tego, że mamy już mało czasu, a nie wiem, czy na filmie będzie widać, jeszcze niestety nie mamy poukładanych rurek, które oczywiście też sami będziemy robić. Małe doświadczenie jest, ale jest w instalacjach, więc zobaczymy. Powinno działać. Na pewno będziemy robić to rurkami Wavin P E R T. Z racji tego, że w sumie chciałem zobaczyć coś nowego, bo zawsze całe życie wszyscy robią Pexalem, więc, a prawda jest też inna, że rury P E R T były chyba tysiąc złotych tańsze na całe ogrzewanie podłogowe w tym domu. Łącznie tutaj będzie plus minus tysiąc dwieście metrów rury położonej. Koszt rur na to wszystko, jak dobrze pamiętam, wyszedł chyba trzy tysiące sześćset złotych. Plus do tego spinki, zszywacz do spinek, po co ręcznie wciskać zszywki, jak można sobie troszeczkę ułatwić życie. Kawałeczek już mamy zrobiony, więc na pewno następny filmik będzie pokazywał y, zrobienie całego poddasza. Mam nadzieję, że z małżonką w parę godzin się z tym uwiniemy. Jak dzieci nie będą nam przeszkadzały, więc na pewno będzie filmik. Będzie powiedziane, ile nas to kosztowało, ile metrów poszło, dlaczego jest zrobione tak, a inaczej. I mam zamiar w każdym filmie, bo ludzie, nie wiem dlaczego, ale unikają takich wypowiedzi na temat, ile co kosztowało. Ja mam zamiar uczciwie mówić, jakie są ceny, ile płaciliśmy za coś, jak to wygląda, jak to zrobiłem, dlaczego tak, a nie inaczej. Mówię, nie mam może zbyt dużego doświadczenia w ogrzewaniach podłogowych, ale Powiedzmy sobie, że kilka ich zrobiłem w życiu, działają, nikt nie narzeka, nic się nie dzieje, nic się nie zapowietrza. Więc będziemy próbować. Na pewno w innych filmikach też opowiem o naszych przygodach, tak jak wcześniej wspomniałem. Na pewno będzie to przygoda, bardzo duża przygoda związana z dachem i nieuczciwymi wykonawcami, którzy mówili, że potrafią, a do końca nie potrafili. Dlatego nasza budowa się przeciągnęła o ponad półtora roku. Walczenia z wykonawcą, zastanawiania się dlaczego, co zrobić, żeby przyszedł to poprawił lub jak odzyskać zaliczkę, którą dostał, bo nigdy nie daje pieniędzy z góry, tak jak ja nigdy nie dostawałem pieniędzy z góry za usługę. Zawsze to było w formie zaliczki. No ale niestety zaliczka przepadła, dach trzeba było poprawić, ale to w następnym, następnym filmie opowiem co, jak i dlaczego. Za chwilę pokażę Wam na jakichś przebitkach nasz początek, kawałek naszego ogrzewania podłogowego w pomieszczeniu, dokładnie w pomieszczeniu, w, w garderobie. Rurki ułożyłem troszeczkę rzadziej, bo co piętnaście centymetrów. Ogólnie na całym poddaszu w planie jest, że rurki będą co dziesięć centymetrów. Na pewno ktoś pewnie powie, że po co co dziesięć, jak można co piętnaście, ale wymyśliliśmy sobie, że chcemy co dziesięć, rury nam wystarczy, więc troszkę wiadomo więcej wody pójdzie, ale mam nadzieję, że dzięki temu trochę szybciej będzie się nagrzewało. Tak samo chcę Wam opowiedzieć w innych filmach z firmami, którymi mieliśmy do czynienia pod kątem ogrzewania, pompy ciepła, fotowoltaiki, o kosztach, jakie, co nam proponowali, ile chcieli zarabiać na tym i tym podobne rzeczy, bo wydaje mi się, że to jest bardzo interesujące, bo gdybym sam miał teraz jeszcze raz zacząć budować, to uczciwie mówiąc bym więcej filmów oglądał i słuchał ludzi, co mówią, a byłem troszeczkę uparty i tak nie do końca e, chciałem słuchać lub nie miałem na to czasu, żeby e, może kogoś mądrzejszego ode mnie posłuchać. A więc przygoda zaczęła się już tylko od samego fundamentu i znalezienia firmy, która zrobi fundament. E, ale ogólnie uważam, że jako budynek jest dobrze zrobiony. Wiadomo, można było troszeczkę to wszystko zawsze można lepiej. Zawsze pierwszy dom, człowiek nie do końca jest szczęśliwy, ale no cóż, jest jak jest. Nawet zaczynając od błędów projektowych, jak projektowano nam dom, mówiono nam jedno, a w rzeczywistości wyszło zupełnie coś innego. Także historia jest bardzo długa, bo ogólnie dom już budujemy, można powiedzieć, od czterech lat. Z półtora roczną przerwą z racji problemów z dachem.
Tak więc nawet może dłuższa przerwa była, bo może nawet w okolicach dwóch lat była przerwa, bo nie mogliśmy nic robić kompletnie. E, także, także jest kawałek historii do opowiedzenia. Mam nadzieję, że kogoś to zainteresuje. Mam nadzieję, że ktoś będzie pomoże komuś to, żeby nie zrobić tego samego co my. Może będzie łatwiej. E, Jeszcze w skrócie powiem, że ogólnie projekt mieliśmy domu na dom drewniany, szkieletowy, ale niestety to kolejna długa historia. Jak widać na filmie, jest domem wymurowanym z porotermu. Co prawda szlifowanego na, można powiedzieć, piankę montażową, czyli na klej do porotermu w piance, w tubce pistoletowej. Także ogólnie jest fajnie, mniej roboty, fajnie, prosto, nie trzeba było się z zaprawami bawić, z niczym. Wykonawca miał dużo łatwiej, bo można powiedzieć, że każdego dnia codziennie przyjeżdżaliśmy zobaczyć, to coś nowego stało. Strop miał być stropem teriwą, ale oczywiście w trakcie pracy wymyśliliśmy sobie, że chcemy mieć monolit lany. Mamy monolit, też w innych filmikach przedstawię, jak to wyglądało cenowo kiedyś, bo to można powiedzieć, że będą ceny sprzed czterech lat. Ktoś będzie sobie mógł porównać, dlaczego, dla, nie dlaczego, tylko jaka jest różnica w ceną, ceny między kiedyś a dzisiaj. Aczkolwiek pewnie nikogo to nie będzie interesowało, będzie patrzył się na dzisiaj. Ale gdybym miał jeszcze raz budować, to bym budował dom znowu szkieletowy, bo uważam, że najprostsza rzecz do zrobienia, jakby ktoś chciał własnymi siłami próbować budować dom. Wiadomo, trzeba mieć dużo czasu i zaparcia. Mam znajomych, którzy budowali sami, zajmowało im to tyle samo czasu, ile nam postawienie tego firmą. Także chyba w tym filmiku byłoby to wszystko z racji tego, że to chciałem zrobić tylko, żeby to był wstęp. W następnym filmie mam nadzieję, że w tym tygodniu, zresztą już nie mamy za dużo czasu, najpóźniej w weekend musimy ułożyć całe ogrzewanie podłogowe. Co prawda nie będziemy Was zanudzać takim długim filmem, bo pewnie kilka godzin zejdzie. Znając się, nagramy timelapsa, żeby to jakoś fajnie wyglądało, że można było zobaczyć, jak to ułożyć. Jakieś przebitki zdjęć potem porobimy, żeby to fajnie wyglądało. No i cóż, jakby ktokolwiek miał jakiekolwiek pytania związane z budową, z wykończeniem wnętrz, z problemami w tej mierze, chciałby się czegoś poradzić, zapytać, śmiało można do mnie pisać, ja chętnie odpowiem, pomogę z racji tego, że bardzo dużo rzeczy w życiu widziałem, bardzo dużo rzeczy zrobiłem. W sumie jakby się nie patrzeć, jest to dwadzieścia parę lat w tej branży. Na dobre mi to nie wyszło, ale powiedzmy sobie, że dużo moje oczy widziały, dużo moje oczy zrobiły. Na pewno znajdą się ludzie, którzy powiedzą, że się nie znam, że nie mam pojęcia.
Ale każdy na każdego w tej branży będzie nadawał, niestety. Bo ta branża jest specyficzną branżą. Aczkolwiek zawsze miło posłuchać mądrych ludzi, którzy mają dużo, dużo większe doświadczenie w różnych kwestiach, bo nie można siebie uważać za alfę i omegę. Ale tak jak mówię, my dom będziemy robić, resztę domu będziemy robić własnymi siłami, więc zapraszam Was do oglądania. W miarę postępów prac będziemy pokazywać, co tutaj się zmienia, jak to wygląda i będę opowiadał, tak jak mówiłem, o kosztach, o cenach. Co prawda elewację jeszcze bym chciał pokazać, ale elewację już mamy zrobioną, też własnymi rękami robiliśmy, ale przytoczę Wam ceny, to są ceny w miarę aktualne, e, praktycznie z tego roku, jak to wygląda, ile biorą firmy, ile by kosztowało zrobienie takiej elewacji przez firmę i tak dalej, i tak dalej. Wszystko po kolei. Zapraszam Was do polubiania, subskrybowania kanału i mam nadzieję, że będzie Was to interesowało i ciekawiło. Pozdrawiam i życzę wszystkim miłego dnia.